Z przodu, leżąc, stojąc. Zapraszamy. Drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich, ale to wszystkich za stołów, naprawdę za stołów, z dworu, z, z holu, z toalet, z czegokolwiek można Państwa zawołać. Zapraszamy jeszcze raz wszystkich, ale to wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście w imieniu Państwa młodych. Robicie Państwo sobie zdjęcie wspólnie z parą młodą, zdjęcie grupowe, wspomnienie z wesela, żebyście Państwo, zapraszamy Państwa tutaj y, poniżej, poniżej zespołu, tutaj poniżej tej sceny, wspaniałej zresztą.